Bolesław Dudek, lektor języka angielskiego, filolog i e, prowadzący profil Bolesław English. How you doing, Bolesław? <laughs>
Not bad. How about you?
Very good, very good.
Uh, it was a good pronunciation, yeah, I think.
Perfect.
<laughs> Szanowni Państwo, dobra, wracamy do już naszego ojczystego języka.
Okay.
W każdym razie właśnie pan Bolesław tutaj uczy tego języka angielskiego. I proszę powiedzieć, no bo angielski to jest język chyba numer jeden, oprócz tam chyba chińskiego oczywiście, na świecie. No to chyba panu chętnych do nauki nie brakuje.
Raczej nie. Znaczy, kwestia, jeśli chodzi o chętnych do nauki, to też dogadanie się, terminy, płatności, wszystkie rzeczy muszą się zgrywać, ale chętnych nie brakuje. Na pewno takich profili jak mój jest bardzo dużo i każdy nie narzeka, myślę, albo nikt nie narzeka lepiej na chętnych, także jest dużo osób chcących się uczyć.
To musimy zapytać o tych chętnych.
Mhm.
Czy to są osoby młode, osoby w wieku szkolnym, czy także osoby starsze, czyli takie, które już dawno temu zakończyły naukę, zakończyły studia. Być może nie nauczyły się na takim poziomie języka angielskiego, jakby chciały, ale zaczęły też więcej podróżować i widzą potrzebę mówienia w języku angielskim, bo można się wszędzie dogadać samemu, nie trzeba też wyciągać telefonu i tamtego tłumacza, co też jest bardzo przydatne w dzisiejszych czasach. Kiedyś też tego nie było. Czy też osoby właśnie, no powiedzmy tam starsze czy dojrzalsze niż uczniowie liceum i którzy, którzy są na studiach, także są chętni do nauki od zera.
Jasne. Nawet więcej, bym powiedział, jest takich osób, bo w szkołach problem jest taki, że często ci ludzie, mimo że mają powiedzmy czasami lepsze, czasami gorsze oceny, to i tak myślą, że ten język w miarę dobrze znają, więc oni by się nie chcieli uczyć dodatkowo, ewentualnie rodzice ich wówczas zmuszają albo namawiają, może to lepiej brzmi. Ale osoby dorosłe, które wiedzą, że ten język im się przyda i wiedzą, do czego im się przyda, są bardzo chętne do nauki i z takimi osobami się też bardzo dobrze współpracuje.
Jak się uczyć skutecznie języka angielskiego? Bo my jesteśmy, można powiedzieć, językiem angielskim zaznajomieni od samego początku, bo mieliśmy go w szkole. Starsze pokolenie raczej miało język rosyjski, mhm. prawda, pamiętamy? Znaczy, my akurat nie pamiętamy, ale wiemy o tym. Więc jak się skutecznie od podstaw uczyć języka angielskiego?
To zależy. Zawsze będzie zależało to od tego, jaki mamy cel tej nauki. Jeśli chcemy się dogadać, to uczymy się inaczej niż jeśli chcemy zdać egzamin, bo to są jednak dwie różne rzeczy. Dlatego też szkoła, język angielski w szkole wygląda inaczej niż często u jakiegoś lektora indywidualnego albo w szkole językowej. Jeśli chcemy się nauczyć rozmawiać, jeśli chcemy na tym się głównie skupić, to musimy rozmawiać. To nie ma drogi naokoło, powiedzmy w ten sposób. Jeśli skupimy się na rozmowie, no to jasne, gramatyka, słownictwo, te wszystkie rzeczy są ważne, ale szkoła głównie na to kładzie nacisk, a jeśli my pójdziemy w tę stronę, to nie mamy czasu rozmawiać.
Nieważne, ile poznamy składni gramatycznych i ile słówek, to nam nie pomoże rozmawiać, jeśli nie będziemy próbować, jeśli nie będziemy się starać, jeśli nie będziemy kłaść na to nacisk. Więc jeśli to jest nasz cel, to rozmowa. Jeśli cel mamy inny, chociażby zdanie egzaminu B dwa, C dwa, cokolwiek, to już musimy typowo pod egzamin się uczyć i robić takie zadania, które są potrzebne na egzaminie.
Dobra, to ja tak trochę prowokacyjnie zapytam, bo <laughs> powiedział pan właśnie coś, o czym niejednokrotnie rozmawiałam ze znajomymi, że my w szkole uczymy się języka angielskiego, by zdać egzamin. I mhm. rzeczywiście ja na przykład bardzo lubiłam uczyć się języka angielskiego, bar- miałam bardzo dobre oceny, ale jak zaczęłam wyjeżdżać, musiałam trochę popracować nad tym, żeby przełamać tę barierę, żeby zacząć mówić i się nie wstydzić.
Super.
Szczególnie jeżeli ktoś wyjeżdża w młodym wieku, no to te, ta bariera może być jeszcze mocniejsza. I czy... Czy to wymaga reformy? Czy powiedziałby pan, że niech zostanie tak jak jest, bo my nauczyciele, lektorzy mamy z tym <laughs> dobrze, bo potem przychodzą do nas uczniowie, żeby właśnie tę barierę przełamać i żeby z nami uczyć się mówić.
Zależy, czyim adwokatem mam być.
Mhm.
A, to, okej.
Swoim. <laughs>
Wszystko trzeba zmienić. Nie, oczywiście przesadzam. A, niekoniecznie wszystko zmienić, ale może troszeczkę przejść w drugą stronę. Moim zdaniem oczywiście, ja nie jestem tutaj ekspertem, no powiedzmy od nauki niech będzie, że jestem, ale nie jestem tutaj metodologiem, który będzie mówił w szkołach, jak mają się ludzie uczyć. Tam uczymy się, tak jak powiedzieliśmy, pod egzamin i ten egzamin jest w szkole najważniejszy. Natomiast mamy też jeszcze maturę ustną i dużo ludzi przychodzi do mnie po tym, jak zdali maturę pisemną, ale nie zdali ustnej. To trochę to jest takie nie do końca, nie?
Mhm.
To wychodzi wtedy wyraźnie, że ta ustna nie jest tak ważna według szkoły, jak powinna być. Bo później pojedziemy na wakacje, później pójdziemy do pracy i się okazuje, że hej, nie bardzo cokolwiek wiem, jak powiedzieć.
Jak ktoś nas zapyta, to możemy powiedzieć wait a minute i napisać na przykład. <laughs>
No to jest jakiś sposób. I teraz to na pewno mogłoby działać, ale też nie działa tak dobrze. Translatory, nawet te ze sztuczną inteligencją teraz, nie zawsze są poprawne.
Mhm.
I to jest coś zwłaszcza z tym Google. Ja uwielbiam Google, to moja ulubiona aplikacja, ale pamiętajmy, dużo błędów jednak popełnia ten translator, tak? Więc lepiej skorzystać z dobrego słownika, typu Oxford, Cambridge, nawet polski zdaje się to jest Diki, niż iść w Google Translator.
No a najlepiej po prostu się tego angielskiego nauczyć i ten angielski znać. Bolesław Dudek, lektor języka angielskiego, był naszym gościem. Bardzo panie Bolesławie dziękujemy.
Dziękuję bardzo.
Thank you very much.
Dziękujemy serdecznie.
You're welcome.
No i wszystkich zapraszamy do nauki języka angielskiego.
Dziękujemy serdecznie.
My wcześniej rozmawialiśmy z panem Bolesławem i powiedział, że nigdy nie jest za późno. Każdego da się nauczyć chociaż trochę, żeby przynajmniej się porozumiewał i mógł jechać za granicę i ze swobodą się poruszać i, i dogadać się z innymi.
No dokładnie, to jest fajna rzecz.
Bo jednak tak, w tych turystycznych miastach, my też rozmawialiśmy o Rzymie.
Fajna rzecz, że wyjeżdżasz tak. Mhm.
I, I mówiłeś, że gdzieś tam w takich turystycznych miejscach można się tam dogadać po angielsku. Rzeczywiście z, wyjeżdżając gdzieś do malutkich miejscowości, no to tak jest, tak jest zawsze, no chyba, ale to jest, to jest fajna rzecz, że gdzieś tam na lotnisku e, chyba też odejmujemy sobie stresu, znając y, troszeczkę.
Na prowincję. Zdecydowanie. Jeżeli możesz coś sama załatwić, tak wiesz, że się dogadasz, no to oczywiście jest zupełnie inaczej.
Tak.
Szanowni Państwo, zawsze ten obcy język warto znać.